Jesteśmy dzisiaj w trzydziestym trzecim Liceum. trzeciego grudnia obchodzimy Dzień Osób z Niepełnosprawnościami. Zapraszamy na materiał z tego wydarzenia. Zuzanna Lewandowska dla telewizji Redsat jeden.
Czemu w naszej szkole jest organizowany taki dzień?
Dlatego, że jesteśmy trzydziestym trzecim liceum i dlatego, że jesteśmy liceum szczególnym, bo mamy oddziały integracyjne, klasy integracyjne i Międzynarodowy Dzień Osób z Niepełnosprawnością jak najbardziej wpasuje się jakby w misję naszej szkoły.
A czy ma to jakiś wpływ na uczniów, nauczycieli?
Myślę, że ogromny, chociaż z jednej strony my na co dzień funkcjonujemy z osobami z różnymi niepełnosprawnościami, jakby te osoby są dla nas normalnie traktowane i właściwie wiemy, jak z nimi funkcjonować, ale z drugiej strony pokazanie osób niezwykłych, twórczych, inspirujących na takich spotkaniach uczy nas dodatkowo, dodatkowo nowych rzeczy.
Dobrze, a czy utrzyma Pani tą tradycję i czy za rok też będzie taki dzień?
No myślę, że ten dzień już się bardzo wpisał tutaj w harmonogram naszej szkoły. No i to już się dzieje, już coraz więcej osób wie o naszej, o naszym wydarzeniu i nawet sami już się pytają i się zgłaszają prelegenci z chęcią uczestnictwa w przyszłych latach, więc myślę, że jak najbardziej.
Wspomniała Pani o prelegentach. Kto w tym roku został zaproszony do naszej szkoły na ten dzień?
No, w tym roku znowuż kolejni niezwykli prelegenci. Pani Joanna Ufnalska, która jest przewodnikiem po Łodzi, jest autorką wielu książek, ale też autorką gier miejskich w naszym mieście i pokazała nam dzisiaj, jak zmaga się z pewną niepełnosprawnością wywołaną ukąszeniem przez komara tygrysiego i chorobą, gorączką zachodniego Nilu i właśnie pokazała nam, co można robić z jedną ręką i to było też dla mnie niesamowite. Był też Piotr Będkowski ze swoją siostrą Olą, która ma zespół Downa i obydwoje pokazali, jak bardzo się kochają, jak bardzo się wspierają, jak wiele się od siebie uczą. Za chwilę będzie Martyna Łuszczyńska, która jest chora na, na cukrzycę i przyjechała ze swoimi obrazami cukrzycowymi, które były jej pracą dyplomową na Akademii Sztuk Pięknych. Będzie o tych obrazach mówiła, ale też będzie mówiła, jak cukrzyca wpływa na jej twórczość artystyczną. Ona w tej chwili jeździ na, z wieloma wystawami w Polsce, za granicą. No i będzie Kamil Aleksiejew, który w wieku osiemnastu lat stracił nogę. Przyjedzie z, z kilkoma swoimi protezami, pokaże, jak funkcjonuje na co dzień, jak uprawia sport, jak biegla, biega w biegach ulicznych, duatlonach, triatlonach i jak przebieg Ironmana.
Dlaczego zdecydowałeś się przyjąć zaproszenie na dzisiejsze wydarzenie?
To może ja powiem. Zdecydowałem się dlatego, bo też uważam, że, że jest czym się podzielić. Ja jako brat Oli, no, żyjemy po prostu wspólnie pod jednym dachem i mamy to szczęście, mogę tak powiedzieć, że, że właśnie Ola jest moją siostrą. Ola ma zespół Downa, a ja się mogę wielu rzeczy od niej uczyć, ona się ode mnie uczy i po prostu chcemy się też tym dzielić, że życie z osobą niepełnosprawną to nie jest nic strasznego i pomimo różnych trudności można też wiele radości z tego czerpać.
Miłości przede wszystkim. Szacunku, zaufania, uśmiechu szczerości, opieki i bezpieczeństwa dla mnie.
Mhm.
Olu, co czułaś y, podczas dzisiejszego wystąpienia? Nie ma co, ale na sali było blisko kilkaset osób, jak mniej więcej.
Ja się czułam dobrze, doskonale. Ja sobie to wszystko przemyślałam, wyćwiczyliśmy to wczoraj, więc sobie dałam radę jakoś.
Y, czego uczycie się od siebie nawzajem jako rodzeństwo?
Trochę już tutaj padło, czego się uczymy. Ja na pewno od Oli uczę się czerpania takiej radości z każdej chwili i doceniania po prostu tego, tych nawet najmniejszych rzeczy, jakie, jakie mogę przeżywać i, i po prostu czerpać z nich radość.
Ja uczę się od mojego braciszka różnych ćwiczeń, na głowę, na wszystko. No tak, z gimnastyki korekcyjnej, miłości Bożej, łaski, świętości, uwielbienia.
Olu, słyszałem, że jesteś aktorką. Jak to wszystko się zaczęło? Co się skłoniło do takiej drogi, wybrania takiej drogi?
No przede wszystkim ja jeszcze nie byłam w teatrze, ale jak się dowiedziałam, że otwierają Teatr Smaj, to mnie przyjęli z wielką radością. Uczę się teatru już nie, niewiele lat. Lat. No i zaczęłam tam tańczyć. Rozpoczynam swoją karierę. No i mi to sprawia radość, tego czerpię siłę. No i, i po prostu to czuję się aktorką, bo wiem, że ko- kocham to, co ja robię.
I tak na koniec, jak wygląda więź między wami?
No nie kłócimy się.
Trochę się kłócimy, może teraz już mniej, ale no myślę, że wygląda Po prostu jako więź rodzeństwa, nie? Żyjemy ze sobą no, już te dwadzieścia jeden lat, bo tyle ja mam lat, więc no po prostu staramy się spędzać ze sobą czas, teraz już może trochę mniej, no bo wiadomo, jesteśmy już dorośli, Ola ma swoje zajęcia, ja mam swoje zajęcia, ale na pewno dbamy o tą też relację miłości między nami.
Mój braciszek wraca niestety późno, więc t- takie kilka relacji to nie mamy.
Trochę mamy, trochę mamy relacji, ale rzeczywiście no, czasem się mijamy w domu, ale jak jesteśmy, to na pewno się do siebie często przytulimy albo się uśmiechniemy po prostu.
Cześć Paweł, jesteś osobą z niepełnosprawnością, chodzisz tutaj do naszej szkoły, do klasy integracyjnej i powiedz, jak się czujesz w naszej szkole?
Czuję się bardzo dobrze. Tutaj w tej szkole na przykład poznałem wielu dobrych ludzi, znajomych i o, uważam, że jest mi tutaj dobrze. Na przykład poznałem super wychowawczynię, super nauczycieli i czuję się naprawdę dobrze w tej szkole. Polecam tą szkołę, naprawdę.
A co uważasz o dzisiejszej uroczystości, o naszym Dniu Osób z Niepełnosprawnością?
Uważam, że naprawdę to super organizacja, super, że poznajemy ludzi niepełnosprawnych, bo dzięki temu możemy się uczyć, jak na przykład pokonywać swoje bariery w życiu, jak sobie radzić z trudnymi sytuacjami mimo naszej niepełnosprawności, jeżeli taką mamy.
A powiedz, jak sobie radzisz, jakie bariery pokonujesz dzięki swojej chorobie?
Dzięki swojej chorobie pokonuję takie bariery jak wyśmiewanie się. No uważam, że na przykład jak ktoś złośliwie mi dokucza, to najlepszy sposób to jest uciec, ignorować. A jeżeli sobie nie radzę, to zgłosić to komuś. Na przykład jedną z moich barier jest stres przed matematyką. Jeżeli się stresuję, to ściskam piłeczkę i uważam, że to naprawdę dobre rozwiązanie.
Znajduje się dzisiaj tutaj z nami.
Kamil Aleksejew.
Chciałabym zadać kilka pytań dla pana. A więc tak, pierwszym pytaniem, jaki był twój najtrudniejszy moment w życiu po amputacji?
Najtrudniejszy moment to było chyba przedsta- przestawić się w życiu na nowe doświadczenia.
Mhm. Czy z powodu amputacji istnieją jakieś bariery w sportach?
Mm, Przy obecnym zaprotezowaniu nie, ale niestety pojawia się problem finansowy.
Mhm. Y, Czy interesowałeś się sportem przed wypadkiem?
Mm, Można powiedzieć, że to był sport, ponieważ po prostu jeździłem na deskorolce.
I ostatnie pytanie. Jaka jest pana rada dla ludzi, którzy również stracili kończynę po amputacji?
Mm, Żeby dbać o siebie.
W jaki sposób za- zaczęło się Pani zainteresowanie sztuką w ogóle?
Zajęło się bardzo naturalnie od maleńkości. W zasadzie ja jestem sztuką, sztuka jest mną i, i dzieje się to wszystko e, z, z wielką prawdą i szczerością. Naturalnie.
A może Pani coś opowiedzieć o swoim wykształceniu w kontekście sztuki?
Oczywiście. E, Jestem absolwentką Akademii Sztuk Pięknych imienia Władysława Strzemińskiego w Łodzi. Tam studiowałam najpierw na studiach licencjackich, potem ukończyłam magisterkę z wyróżnieniem na kierunku tkanina i stylizacja wnętrz.
Właśnie tak trudno może sobie, może trudno być sobie wyobrazić, w jaki sposób cukrzyca może być inspiracją dla sztuki. I właśnie chciałem zapytać, dlaczego właśnie ta choroba jest, została inspiracją?
Yy, inspiracja. No właśnie artysta yy, ma takie zadanie, że szuka inspiracji yy, wszędzie i yy, szuka inspiracji tam i, i inspiruje go to, co go otacza. Otóż ja w tym roku yy, kończę osiemnaście lat z moją cukrzycą. Yy, w tym roku yy, jest pełnoletnia, ponieważ zachorowałam mając dziewięć lat. Dlatego yy, ja z nią dojrzewam, ja z nią yy, żyję bardzo długo i jest ona częścią mnie, nierozerwalną częścią mnie. Na studiach magisterskich na Akademii pan profesor zadał mi pytanie, no dobrze, wkraczamy właśnie już w taki poważniejszy etap studiowania. Jaki kierunek wybierzesz, co teraz będziesz malować? Długo zastanawiałam się nad tym tematem, a z racji tego, że maluję w nurcie abstrakcji, więc chciałam abstrakcyjnie przedstawić, no właśnie, terminy, które funkcjonują w naszej codzienności i zobrazować w sposób malarski wahania poziomu cukru we krwi.
A co Panią skłoniło do przyjęcia zaproszenia na takie wydarzenie, jak to?
Skłoniło mnie to, że mam wielką łatwość opowiadania o swojej chorobie. Nie jest ona dla mnie w żaden sposób negatywna, w żaden sposób nie jest, nie, nie, nie jest to wstydliwy dla mnie temat. Jest jak jest, po prostu rodzimy się z pewną, z pewną chorobą, z pewnym, z pewną dolegliwością. Nie jest to niczyja wina, ja też nie mam w sobie żadnego gniewu, żadnego smutku. Muszę się po prostu do tych warunków przystosować. Uważam, że jest to temat piękny, ponieważ taka przypadłość uczy też empatii, uczy tak naprawdę szacunku do życia i w takiej szerszej kalkulacji wychodzi nawet na zdrowie. Moją pracą dyplomową był warsztat dla osób z Niepełnosprawnościami, żeby nauczyć ich ekspresji i uzewnętrznienia tych emocji na tkaninie. Ponieważ dla mnie ekspresja jest naturalna, widzicie. Yy, mam łatwość z wysławiania się z drugim człowiekiem, aczkolwiek zauważcie, że nie każdy tak ma. Otóż fajnie jest to po prostu w kimś rozbudzić. I fajnie jest jednak chociaż jeden pozytywny aspekt w tej swojej niepełnosprawności, chorobie znaleźć. Aczkolwiek w mojej pracy magisterskiej nie używałam terminu niepełnosprawność i choroba, używałam terminu osoby z ograniczeniami, ponieważ to mi się wydaje bardziej takie przystępne i jednak nie klasyfikuje w naszej głowie tak szybko właśnie tej osoby z niepełnosprawnością. I e, pomysłem na, ten, na tą pracę magisterską było stworzenie warsztatu w takiej przestrzeni właśnie bardzo surowej, na strychu, gdzie ekspresja mogła zostać uwolniona i można było chlapać, walić, tupać dowolnie.
Czy czuje Pani satysfakcję, będąc dyrektorem placówki, do której swobodnie mogą przychodzić osoby z niepełnosprawnością, ponieważ czują, że są tutaj bezpieczni?
Oczywiście, że tak. Na tym polega organizacja pracy w szkole dla uczniów z orzeczeniami o niepełnosprawności. Szkoła jest w pełni dostosowana, jeżeli chodzi o potrzeby tych uczniów. I cieszę się, że naszą szkołę wybierają, bo to znaczy, że łączą z naszą szkołą swoje plany na przyszłość i czują się tutaj dobrze.
A czy według Pani nasze liceum jest wyjątkowe? I mam tutaj na myśli takie udogodnienie jak winda czy podjazdy.
Ja w ogóle uważam, że nasze, nasze liceum jest wyjątkowe, nie tylko przez windę. Wszyscy nasi absolwenci i obecni uczniowie no mogą to chyba potwierdzić, tu w szkole się dużo dzieje. Natomiast rzeczywiście szkoła ma złamane wszystkie bariery architektoniczne. Mamy windę, mamy podjazdy, mamy toalety osobne dla uczniów z, z określonymi potrzebami. Mamy cały dzień czynny gabinet pielęgniarski, tak rzeczywiście ci, którzy mają jakieś kłopoty zdrowotne czy, czy problemy adaptacyjne, mogą się czuć w tej szkole bezpiecznie. Więc pod tym względem jest to szkoła wyjątkowa, ale nie tylko pod tym.
Od kiedy w tej szkole zniknęły te bariery architektoniczne?
Stopniowo właściwie odkąd zaczęły się pojawiać uczniowie z orzeczeniami o potrzebie kształcenia specjalnego, ale to już, już zaraz po roku dwutysięcznym żeśmy wprowadzali te innowacje architektoniczne w szkole. Także już długo, długo już i właściwie to już na stałe i w architekturę szkoły, i w historię szkoły obecność uczniów niepełnosprawnych jest wpisana.
Jak wyglądają statystyki osób z niepełnosprawnością, które przychodzą co rok do naszej szkoły?
W tej chwili to jest tak, że w każdym poziomie klas mamy po dwie klasy integracyjne. Zgodnie z przepisami w klasie integracyjnej powinno być nie więcej niż pięciu uczniów z orzeczeniem. Pozostała grupa uczniów, tych zdrowych, to jest piętnastu, czyli, czyli, czyli w sumie są to klasy dwudziestoosobowe. Różnie to, to jest, ale, ale w tej chwili w całej szkole mamy trzydziestu dwóch uczniów z orzeczeniami o potrzebie kształcenia specjalnego. No i to chyba nie koniec, bo, bo rzeczywiście jeszcze, jeszcze pojawiają się nowe orzeczenia i pewnie ta, ta liczba się, się zwiększy.
A jak według pani dyrektor my, uczniowie, możemy pomagać swoim kolegom i koleżankom z niepełnosprawnościami?
A wy świetnie to robicie. Wy to świetnie robicie, po prostu być razem. Być, nie izolować się, traktować swoich niepełnosprawnych kolegów jak normalnych, zdrowych uczniów, którzy tak samo czują, tak samo przeżywają, potrzebują tego samego co wszyscy. Czasami tylko potrzebują dodatkowo pomocy i jeżeli tako, na taką pomoc mogą liczyć ze strony swoich kolegów, to, to ja się cieszę i to znaczy, że sama idea integracji jest wypełniona.